Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak zaktualizować system Android w telefonie. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i nacisnąć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc zanim przejdziemy do aktualizacji systemu Android, musimy jeszcze zadbać o baterię w telefonie, a więc musimy taką baterię naładować, najlepiej do stu procent. No minimalny taki próg naładowania baterii to jest pięćdziesiąt procent moim zdaniem przy aktualizacji systemu. To jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli w trakcie trwania aktualizacji po prostu Wam się wyłączy telefon, no to może dojść do nieodwracalnych skutków Waszego systemu i taki telefon będzie wymagał wtedy tylko i wyłącznie kontaktu z serwisem. Więc jeżeli macie naładowany telefon, możemy przejść dalej do aktualizacji, a więc w tym celu musimy kliknąć tutaj koło zębate, przejść do ustawień telefonu. Wchodzimy w ustawienia, następnie szukamy zakładki o nazwie, na samym dole najczęściej jest system, klikamy tą zakładkę. Następnie mamy tutaj drugą zakładkę o nazwie aktualizacja oprogramowania, klikamy. I jak widzicie, ładuje nam się tutaj kolejna zakładka, musimy chwilę zaczekać, trwa sprawdzanie aktualizacji. No i jak widzicie, dla mojego modelu telefonu jest już nowa tutaj aktualizacja. Tutaj mamy bieżącą wersję. No i jest nowa wersja, więc teraz klikamy właśnie w tą zakładkę, nowa wersja i ładuje nam się kolejna zakładka. Tutaj mamy kilka informacji jeszcze, zanim przejdziemy do zainstalowania aktualizacji. Mamy bardzo ważną rzecz, jaki rozmiar będzie miała ta aktualizacja. U mnie ma to trzy przecinek dwadzieścia siedem giga i tutaj kolejna ważna informacja. Zanim przejdziecie do aktualizacji systemu Android, musicie zadbać o to, abyście mieli tutaj wolną pamięć właśnie na tą aktualizację. I nie chodzi o to, żeby mieć wolnej pamięci trzy przecinek dwadzieścia siedem giga jak w moim przypadku, tylko dużo, dużo więcej. No, w moim przypadku to przynajmniej pięć giga, ponieważ jeżeli będziecie mieć dokładnie wyliczoną tutaj wolną pamięć na tą aktualizację, to prawdopodobnie po prostu ta aktualizacja nie dojdzie do skutku, więc telefon musi mieć trochę większą przestrzeń wolnej pamięci, żeby właśnie ta aktualizacja Wam się zmieściła. Więc tutaj zadbajcie o to, żeby właśnie i sprawdzić przede wszystkim trzeba przed aktualizacją, czy macie wystarczającą ilość miejsca w telefonie. Jeżeli już macie takie tutaj miejsce wolne, no to poniżej mamy tutaj informację, jakie zmiany wniesie Wasza aktualizacja. To też jest bardzo ważne. Więc w tej aktualizacji, jak widzicie, Tutaj system M I U I zostanie zaktualizowany do wersji dziewięć jeden, obsługuje technologię R O F O S i G P U Turbo trzy zero. Możemy sobie też rozwinąć dokładniej, żeby zobaczyć, co wnosi ta aktualizacja. Klikamy tutaj właśnie rozwinięcie i jak widzicie poniżej możemy sprawdzić, jeżeli chodzi o system, no to po prostu w systemie aktualizacja doda funkcję właśnie systemową R O F S, która poprawia szybkość działania aplikacji i płynność operacji. Mamy tutaj również G P U Turbo trzy zero, technologia akceleracji i tak dalej, i tak dalej. Więc możecie sobie tutaj przejrzeć właśnie informacje, co dana aktualizacja zawiera. Jeżeli jesteście zdecydowani na aktualizację właśnie tej nowszej wersji Androida, no to następnie trzeba po prostu przycisnąć ten przycisk tutaj poniżej zainstaluj. Wówczas no, zacznie się aktualizacja właśnie waszego oprogramowania. No, czas takiego, takiej aktualizacji też zależny jest od waszego łącza, ponieważ trzy przecinek tutaj dwadzieścia siedem giga prawdopodobnie będzie się ściągało jakiś czas, więc telefon w międzyczasie wam się wyłączy, następnie wam się ponownie uruchomi i po całym tym procesie aktualizacji powinien wam się pojawić taki komunikat końcowy, że aktualizacja telefonu została jakby domyślnie czy też przeprowadzona poprawnie i po takim właśnie komunikacie możecie przejść wówczas do obsługi telefonu. Więc tak pokrótce wygląda aktualizacja systemu Android. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę, wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!